Witajcie! Dzisiejszy filmik sponsorowany jest przez sklep Awanturnik. Jeżeli interesują Was gry planszowe, karciane czy bitewne i mieszkacie na Zagłębiu, Śląsku lub w okolicach, koniecznie odwiedźcie to miejsce, gdzie możecie nie tylko dokonać zakupów, ale też pograć na miejscu w planszówki, wziąć udział w turniejach Warhammera albo ponaparzać w Magic the Gathering. Sklep Awanturnik zaprasza. Sosnowiec, ulica Braci Mieroszewskich, pawilon B2-3. Wraz z ekipą Awanturnika przygotowaliśmy dla Was nawet specjalną promocję. Wystarczy, że pojawiając się w sklepie w okresie tygodnia od publikacji tego filmu, rzucicie hasło Benny. Otrzymacie wówczas 5% rabatu na cały asortyment z wyjątkiem produktów Games Workshop i boosterów do Magica. W opisie filmu znajdziecie odnośnik do instrukcji dojazdu do sklepu. Polecam również odsłuchanie innych filmów na tym kanale. Znajdziecie tam słuchowiska poświęcone poradom dla RPGowców, zarówno graczy, jak i mistrzów gry, a także materiały na temat Magic the Gathering. A teraz do rzeczy. Z racji tego, że postanowiłem w miarę moich możliwości zareklamować nową, zacną inicjatywę, chciałem, żeby tematyka filmu nawiązywała do tej reklamy. Stąd pierwsza na plastikowym świecie recenzja gry planszowej, ale posiadającej plastikowe figurki, więc wciąż tematyka kanału została zachowana. Przed Wami bardzo fajna propozycja planszówkowej zabawy od Plaid Hat Games. Pluszowe opowieści w oryginale Stuffed Fables. Niezwykła mieszanka gry paragrafowej i planszówki z elementami uproszczonego RPG. Gdzieś tam mała dziewczynka zasypia w swoim nowym łóżku. Przed graczami otwiera się wówczas niesamowity świat snów i fantazji przeplatający się z rzeczywistym. Na sny dziewczynki czyha straszliwy władca koszmarów, złowrogi król mieszczącej się pod łóżkiem krainy zwanej Upadliskiem, do którego trafiają zapomniane zabawki. Sen dziecka mają zmącić podłe sługusy czarownika. Na szczęście dziewczynka ma bohaterskich obrońców w osobach swoich ukochanych pluszaków. W ciągu dnia przytulanki są zwykłymi zabawkami, ale w nocy ożywają i stają się dzielnymi wojownikami broniącymi snów swojego dziecka. I to właśnie w odważne maskotki przyjdzie wcielić się graczom i przeżyć epicką przygodę w mrokach upadliska. Pluszowe opowieści są grą przeznaczoną dla od 2 do 4 graczy. Jeśli gramy jedynie w parze, każdy gracz może kierować ruchami dwóch pluszaków. Na zawartość pudełka składają się instrukcja, księga opowieści, karty postaci, figurki pluszaków oraz pomniejszych przeciwników i bossów, talie kart, snu, znalezisk, przedmiotów, questów, stanów otoczenia i przeciwników. Ponadto 35 różnokolorowych kostek, woreczek na owe kostki, żetony pluszu, serc, celów i fabularne, a także woreczek guzików stanowiących walutę w grze. Centralnym i najważniejszym elementem gry jest księga opowieści, która wprowadza nas w fabułę, jak i też stanowi planszę do rozgrywania ruchów postaci. Jest ona podzielona na 7 opowieści. Na początek jeden z graczy przyjmuje rolę narratora, czyta opisy sytuacji i wprowadza resztę graczy w klimat. Gdy kończy się opis, czytamy dalej, co należy zrobić, żeby popchnąć akcję do przodu, gdzie rozstawić figurki, w co zaopatrzyć się na przygodę, czy na danej stronie występują jakieś modyfikatory rozgrywki i tym podobne. W zależności od wyborów graczy, wyników potyczek z potworami, obranych ścieżek i tym podobnie, przechodzimy do kolejnych paragrafów. Każdą przygodę można później oczywiście rozegrać alternatywną ścieżką i przeżyć inne przygody, spotkać inne postacie. Każda historia ma również zależnie od obranych wyborów dwa zakończenia, dobre oraz złe.
Bohaterowie i łotry reprezentowani są przez bardzo ładne miniatury, które dodatkowo mogą sporo zyskać po ich pomalowaniu. Figurki są naprawdę szczegółowe. Informacje o postaciach zawierają jednak ich karty. Na początek gracze mają wybór spośród czterech zabawek. Michalina, odważna pluszowa misia, ulubiony pluszak dziewczynki i liderka drużyny. Słonik Kruszyna, bardzo bojaźliwy, ale też opiekuńczy i dysponujący sporą siłą pomimo łagodnej natury. Króliczka Tusia, bardzo optymistyczna, wesoła i beztroska, wprowadzająca do drużyny sporą dawkę optymizmu. Oraz na koniec pan Łata, bardzo stara pluszanka, należąca jeszcze do mamy dziewczynki, swego rodzaju mędrzec i doświadczony wojownik, zawsze służący reszcie potrzebną radą. Później, w miarę rozwoju historii, do teamu dołączają dziki i nieustraszony Leon oraz pełna optymizmu, niedoświadczona, ale pełna zapału świnka. Na kartach postaci znajdziemy opisy ich umiejętności. Każdy pluszak posiada jedną specjalną zdolność, z której może skorzystać w dowolnej chwili oraz trzy dodatkowe, za skorzystanie z których należy wpierw zapłacić żetonem serduszka, które zyskujemy za wykonanie określonych zadań lub pokonując potężniejszego przeciwnika. Oprócz tego na kartach znajdują się też pola przechowalni kostek, o której za chwilę, i pole pluszu, na którym składuje się żetony pluszu stanowiącego reprezentację punktów życia. Mechanika dokonywania czynności oparta jest o rzuty kostkami. Na początku gry wkładamy do woreczka wszystkie pomarańczowe, zielone, żółte, niebieskie i fioletowe kostki oraz dokładamy tyle białych i czarnych, ile pluszaków uczestniczy w rozgrywce. Rozpoczynając swoją turę, gracz dobiera z woreczka losowe 5 kostek, na podstawie których podejmuje jakieś akcje. Jeśli zostały wylosowane czarne kostki, zostają one dołożone na tor zagrożeń. Wówczas rzuty nimi będą determinować akcje przeciwników, jeśli takowi pojawią się w grze. Jeśli wylosowaliśmy białe kostki, rzucamy nimi jako pierwszymi. Jest to akcja szukania pluszu, czyli podreperowania utraconego HP. Na początku gry każdy pluszak ma 5 żetonów pluszu. Jeśli wyrzuci na białych kostkach sumę oczek równą lub większą liczbie posiadanego pluszu, otrzymuje dodatkowy żeton. Nie ma odgórnego limitu posiadanego pluszu. Jeśli mamy do tego szczęście, nasz pluszak może być wypchany aż po uszy. Pluszem można się też podzielić z pozostałymi graczami, jest to bowiem gra stricte kooperacyjna. Jeśli pluszak jednak nieszczęśliwie straci w walce cały plusz, wówczas zostaje wypruty i nie może podejmować żadnych akcji do momentu, aż odzyska wypełnienie przez rzuty białymi kośćmi albo inny gracz go takowym poratuje. Pozostałe kostki odpowiadają następująco. Pomarańczowa rzutom na atak wręcz, Zielona atak dystansowy, żółta szperanie, czyli poszukiwanie przedmiotów, niebieska nie służy do niczego konkretnego, natomiast fioletową można dołożyć do rzutów pozostałymi. Służy ona za erzac innych kolorów, więc można nią w razie czego dopakować swoje rzuty i mieć wówczas lepszy wynik. Na sam ruch postacią możemy zużyć dowolną ilość kostek dowolnego koloru. Wszystkie wspomniane akcje, ruch, szperanie i atakowanie przeciwników możemy dokonać w dowolnej kolejności. Nie musimy rzucać od razu wszystkimi kośćmi, jakie wylosowaliśmy. Jedną możemy oddać do wspomnianej przechowalni. Może ona się wówczas przydać później albo do wspomnianych akcji, bądź do rzutów na obronę podczas walki. Podobnie jak pluszem, kostkami można też obdarowywać innych graczy, którym konkretne kości mogą w danej chwili bardziej się przydać. Kiedy wszyscy gracze skończą swoje tury, wykorzystane przez nich kości wracają do puli, czyli do woreczka i losowanie zaczyna się na nowo. Dla przykładu, powiedzmy, że teraz ja animuję kruszynę i chcę wykonać jakąś akcję. Dobieram zatem 5 kostek i zobaczymy, co nam wyjdzie. Jak widać, zostały wylosowane dwie czarne kostki, dlatego muszę je dołożyć na tor zagrożeń. Wówczas będą służyć, tak jak wspomniałem, do ruchu przeciwników. Ponadto wyszła żółta kostka, którą mogę sobie rzucić i spróbować wtedy znaleźć jakieś przedmioty. Akurat trudność szperania na tej konkretnej planszy wynosi 4. Jeśli wyrzucę 4 lub więcej, mogę sobie dobrać przedmiot, nowy przedmiot z talii przedmiotów. Zielone kostki, no cóż, akurat w tym wypadku Kruszyna jest wyposażony w broń ręczną, drewnianą łyżkę, dlatego nie przydadzą mi się te kostki na żaden atak dystansowy, gdyż nie mogę go wykonywać, dlatego po prostu wykorzystam je sobie na ruch. I mogę się ruszyć o 4 pola. W walce nasi pluszowi herosi nie są bezbronni. Na wyposażenie składają się rozmaite rozsiane po domu przedmioty, które w łapkach pluszaków stają się orężem. Reprezentowane są przez karty przedmiotów. Nożyczki, tłuczki do mięsa, łuki na plastikowe strzałki, zaostrzone ołówki i wiele innych. Każda broń posiada różne modyfikatory rzutów. W wypadku broni zasięgowych trzeba też brać pod uwagę ich zasięg. Oprócz broni, jednej białej lub jednej zasięgowej, pluszak może dzierżyć po jednym elemencie wyposażenia na głowę, korpus oraz mieć jakiś przedmiot do kieszonki. Zazwyczaj początkowe wyposażenie dobiera się na starcie konkretnej opowieści. Z czasem poprzez nasze działania, w tym handel w wyznaczonych miejscach, można się konkretnie doposażyć. W grze istnieje również talia znalezisk, czyli kart przedmiotów i postaci przydzielonych do konkretnych opowieści. Nie powinniśmy ich odsłaniać, dopóki nie każe nam tego księga, żeby nie spoilerować sobie historii. Kolejne strony księgi stanowią planszę do wykonywania ruchów figurkami. Zazwyczaj startuje się na polu oznaczonym łapką oraz sąsiadujących z nim. Pluszaki mogą poruszać się w dowolnym kierunku, do przodu, do tyłu, również na skosy, mogą przeskakiwać pola zajmowane przez swoich kolegów, ale nie mogą zatrzymywać się na polach zajmowanych przez sługusy. Czasami na swojej drodze spotkamy bariery o różnych kolorach. W takim wypadku, żeby pokonać ową przeszkodę, musimy zużyć na ruch kostkę tego samego koloru co bariera. Wyjątkiem są białe bariery. Symbolizują one mury i ściany. Te musimy niestety obchodzić.
Na każdej planszy w górnym prawym rogu znajdziemy wartość symbolizującą trudność szperania. Żeby móc dobrać sobie nowe wyposażenie z wierzchu talii przedmiotów, musimy wyrzucić żółtymi lub fioletowymi kostkami wartość równą lub większą tej nadrukowanej. Niektóre pola mają specjalne oznaczenia, na przykład takie z oczkami. Symbolizują one zakamarki do zbadania. Często kryją się tam odnośniki do kolejnych akapitów, akcji do wykonania, w tym indywidualne lub grupowe testy umiejętności, od powodzenia których zależy tor, w jakim potoczy się historia. Pola z symbolem guzika symbolizują handel. Po wejściu na takie pole pluszak może wymienić posiadane przez siebie guziki na przedmioty. Guziczki zdobywa się za pokonywanie przeciwników, jeden za każdego pokonanego potwora. Z kolei tam, gdzie znajduje się symbol dymku, kładziemy na początku żetony questów. Po wejściu na to pole pluszak musi przerwać swoje działania i narrator odsłania wówczas kartę z wierzchu talii zadań pobocznych. Czytamy wówczas opis sytuacji i w zależności od tego, co zadecyduje gracz, odczytane mu zostanie działanie. Najczęściej dotyczy to udzielenia pomocy napotkanym w upadlisku zabawkom. Niekiedy pomoc ta się opłaca, kiedy indziej wręcz przeciwnie. Wspomniane bariery to tylko jeden z wielu modyfikatorów tego, co się dzieje na danej planszy. Niekiedy historia każe nam dołożyć do rozgrywki określone karty otoczenia, mające wpływ na ruchy pluszaków. Teren może być zatem podmokły, może być płonący, mogą się znaleźć na nim różne kryjówki, w których można się schować. No jest tego naprawdę sporo, dużo opcji. Dodatkowo na rozgrywkę wpływa talia snu. Księga każe nam odsłaniać karty z wierzchu w określonych momentach historii, która układa się trochę inaczej, w zależności od tego, czy dziewczynka śpi spokojnie, czy też jest zaniepokojona. Albo co gorsza się budzi. Pluszaki mogą też niekiedy otrzymywać premie, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Reprezentują je karty stanu. Znajdziemy wśród nich takie określenia jak przemoczony, płonący, rozdarty, odważny, zmartwiony i sporo innych. Wpływają one na wyniki rzutów, poruszanie się i tym podobne. Oczywiście tych negatywnych modyfikatorów staramy się jak najszybciej pozbywać. Dużą częścią rozgrywki jest walka z armią Władcy Koszmarów. Na naszej drodze staną paskudne krabole, mechaniczne kundle i złowrogie mroczne serca. Niekiedy Księga Opowieści nakaże nam w określonych momentach wygenerować potyczkę z konkretnymi lub losowymi przeciwnikami dobranymi z talii sługusów. Ponadto, jeżeli w jakimś momencie zostanie wylosowana ilość czarnych kostek odpowiadająca liczbie pluszaków w grze, losowi przeciwnicy generowani są automatycznie. Karty niemilców układa się na torze zagrożeń, poczynając od pierwszego slotu. Ich tury zaczynają się po dokonaniu akcji przez wszystkich graczy. Wykonuje je narrator. Aktywujemy tyle sługusów, ile mamy kostek na torze zagrożeń. Karty z woli informują nas o zasięgu ich ruchu, zasięgu ataku oraz jego sile, a także podają wartość odpowiadającej ich obronie. W zależności od wartości wyrzuconej na czarnej kostce, potwory używają określonych specjalnych umiejętności opisanych na kartach. Przyjmuje się, że o ile księga opowieści nie stanowi inaczej, każdy sługus przemieszcza się w kierunku najbliższego pluszaka i go atakuje. Jeśli nie mamy w przechowalni kostki do obrony, przyjmujemy na siebie cały atak i wówczas maskotka traci niestety tyle pluszczu, ile wynosi wartość ataku paskudy. Jeśli mamy jednak kostkę przechowalni, możemy się bronić.
Jeśli wyrzucimy wartość równą lub większą od ataku przeciwnika, zachowujemy ową kostkę i nie otrzymujemy obrażeń. Jeśli wynik jest niższy, tracimy tyle pluszu, o ile wyższa była wartość ataku i tracimy kostkę z przechowalni. Przeciwnicy mogą się poruszać i celować przez kolorowe linie z wyjątkiem tych białych. Figurki sługusów mają różnokształtne podstawki, raz, żeby nie myliło się nam, którego dziada przed chwilą obieraliśmy na celownik, a dwa, te na okrągłych mają status lidera grupy. Mają dzięki temu lepsze statystyki. Pokonanie takiego, podobnie jak w wypadku pokonania bossa, automatycznie upoważnia pluszaka do nadania sobie statusu odważny. Sługus zostaje pokonany, kiedy wartość naszych rzutów na atak jest wyższa od jego obrony. Pokonany sługus schodzi zarówno z planszy, jak i z toru zagrożeń, na którym przesuwamy kolejne potwory w górę, aż do pokonania wszystkich. Nieco inaczej przebiega potyczka z bossem. Przed jej rozpoczęciem kładziemy na karcie bossa tyle odwróconych żetonów pluszu, ile pluszaków uczestniczy w walce. Po zadaniu złolowi obrażeń przekraczających wartość jego obrony usuwamy jeden ciemny plusz i bijemy dziada dalej na tych samych zasadach, aż straci cały ciemny plusz. Nie trudno jest zatem obliczyć, że na przykład gdy bijemy się w czwórkę z gorylem piąchą, posiadającym 8 punktów obrony, musimy łącznie zadać 32 punkty obrażeń, żeby Małpicki zaliczył nokaut. Każda przygoda kończy się jednym z dwóch zakończeń, kiedy stanowi o tym księga. Misja pluszaków może zakończyć się zwycięstwem bądź porażką. Ponadto automatycznie przegrywamy w momencie, kiedy doprowadzimy do tego, że wszystkie pluszaki w danym momencie zostaną wyprute. To z grubsza wszystkie zasady gry. Generalnie oceniam ją bardzo pozytywnie. Na pewno muszę pochwalić śliczne wykonanie. Pięknie ilustrowana księga opowieści, karty postaci czy szczegółowe figurki budują klimat i zwiększają immersję. Mimo że zasad i modyfikatorów rozgrywki jest sporo, są one jasne i proste do zrozumienia, co ma spore znaczenie w wypadku gry z dziećmi. Pluszowe opowieści nie są do końca grą kierowaną do najmłodszych pociech. Zdarzają się tutaj trochę mroczniejsze motywy. No sam design przeciwników może być trochę niepokojący dla maluchów, ale myślę, że już dziecko tak 6-7-letnie nie powinno się przestraszyć na przykład krabów z korpusami ukrytymi w głowach lalek. Gra może być bardzo fajnym, uproszczonym wprowadzeniem dzieciaków do świata papierowego RPG. Z czasem zachęcone mogą sięgnąć na przykład po coś poważniejszego. Myślę też jednak, że bajkowy klimat pluszowych opowieści spodoba się też tym dorosłym graczom, którzy po prostu lubią takie sympatyczne motywy, mocno nawiązujące do beztroski czasów dzieciństwa i dziecięcej wyobraźni, w której zwykła pluszanka staje się nieustraszonym wojownikiem. Taka interaktywna baśń stanowi ciekawą alternatywę do zwykłej bajki na dobranoc. Żeby jednak tylko nie słodzić, muszę też wyrazić powątpiewanie, czy gra przy cenie średnio ponad 200 zł oferuje jakąś większą replayability, czy zechce nam się usiąść do niej jeszcze raz po przejściu wszystkich 7 scenariuszy. No jest to na pewno rozgrywka starcząca na dość długo. My z Pauliną, grając tak po 1,5 do 2 godzin dziennie, jesteśmy na razie w trzecim scenariuszu, więc przed nami jeszcze masa przygód. Jednak później nie wiem, czy zechcemy rozegrać to wszystko jeszcze raz. To jest generalnie wada gier paragrafowych. Po poznaniu wszystkich ścieżek fabuły, z których z reguły nie ma aż tak dużo, łatwo jest stracić nimi zainteresowanie, co oczywiście jest też kwestią personalną.
Dodam też, że czasami niektóre akcje do wykonania, jak grupowe testy umiejętności wymagające zebrania przez większość graczy kostek określonego koloru, trochę niepotrzebnie wydłużają rozgrywkę. Z drugiej strony zasady można też spokojnie modyfikować według własnego uznania. My tutaj na przykład w tej konkretnej przygodzie zdecydowaliśmy się animować aż 5 pluszaków zamiast góra 4. No ale jakoś to mimo wszystko działa. Gra może się okazać za prosta dla kogoś szukającego większego wyzwania. Ilość możliwości wzajemnej pomocy, bonusów i tym podobnie sprawia, że naprawdę ciężko jest przegrać z kretesem. No rozgrywka jest raczej bezstresowa. Ale mimo mankamentów wciąż jest to bardzo wciągająca i urocza gra, przy której można się świetnie bawić. Ze swoimi prostszymi zasadami stanowiąca spoko alternatywę dla różnych planszówkowych molochów, w wypadku których wykucie zasad to kwestia godzin, a nie góra 30 minut. Polecam się zapoznać miłośnikom planszówek, zwłaszcza jeśli chcecie wciągnąć w hobby swoje lub nie swoje dzieciaki. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was wszystkich i jeszcze raz zachęcam do dokonania zakupów w sklepie Awanturnik. Do usłyszenia.